Dzień dobry.
A, może być.
Dałby gospodarz trochę wody? Sklep mi zamknęli, a jeszcze kawał drogi przede mną.
Mańka, a daj no trochę wody. Turysty przyjechały.
Zara przyniosę.
Zara będzie.
Dziękuję. A jak tam zbiory pszenicy?
A pszenica u mnie nie rośnie.
Nie zasiał jej pan?
Hm. A po co? Bojałem się, że mi robale wszystko zeżrą.
Mhm. A kukurydza obrodziła?
Nie obsiałem kukurydzy. Mówili, susa straszna będzie.
Dziękuję. To może chociaż ziemniaki się panu udały.
Ja kartofli też nie posadziłem. Stonki się bojałem.
To co pan w takim razie uprawia?
A nic! A co będę ryzykował?
Wielu ludzi pozwala życiu płynąć obok nich, bo boją się rozwinąć skrzydła. Uważają, że są skazani na biedę i ubóstwo. Uporczywie wmawiają sobie, że nie dadzą rady, że nic nie potrafią.
Jeśli myślisz, że nic ci się nie uda, to się nie uda. Nie ma nic gorszego niż bezczynne czekanie, że może coś się wydarzy, że nagle stanie się cud. Twoje życie nie może być wynikiem przypadku. Ty sam decydujesz o jego wartości. Przestać próbować to jest największa życiowa porażka. Dlatego nie szukaj dla siebie usprawiedliwień i weź odpowiedzialność za swoje życie. Działaj, teraz. To prawda, będziesz popełniał błędy, będą i porażki, ale dzięki nim uczysz się i możesz osiągnąć rzeczy wielkie. Nikt nie może przewidzieć, jak daleko zajdziesz, jakie szczyty zdobędziesz, jeśli nie spróbujesz. Możesz zrobić wszystko i nie zrobić nic. Decyzja należy do ciebie. Jesteś tu po to, żeby żyć. Nie przegap życia.